Dobra, słuchajcie, wykonam teraz tym testerem taki mały teścik ogniwa z hulajnogi. Jest to ogniwo, już Wam pokazuję, drugie tutaj mam. Coś takiego. ICR 18650 łamane przez 26V EWE 2550 mAh to ogniwko ma.
Porwali ją na moich oczach, a ja telefon padł, zanim dojechałam
To są ogniwa z hulajnogi, Nybota SX-a.
Wywieźli nie wiadomo gdzie, a ja traciłam cenny czas.
I powiem Wam tak. Tutaj teraz taki teścik przeprowadziłem na tym ogniwie. Nie wiem tylko, o co chodzi. Tutaj piszę Big Battery i Small Battery. Można się przełączać.
Telefon, dajcie mi telefon! Pani Ręko, co się stało?
Dam na razie Small Battery.
Do cholery!
No i zobaczycie sobie, jak ten teścik będzie wyglądał. I potem Wam coś jeszcze powiem.
Marcin, słuchaj, nie wiem, byłam musieli być przebrani za policjantów, zapakowali ją do samochodu i odjechali.
Zaczynamy jeszcze raz. I tutaj teraz on sobie testuje, tak?
Godzinę temu, ale już. Dzwonił ktoś po okup? Nie, nikt nie dzwonił, przyjeżdżaj szybko.
Pokazuję tutaj teraz miliomag DC pomiar, nie AC. Ale zaraz Wam coś powiem więcej na ten temat. No i widać, że te ogniwo maksymalnie co tutaj pociągnęło przy tym napięciu to jest 12 A. Tak naprawdę w katalogu producent podaje, że to są 7-amperowe ogniwa. No i tak wyszedł ten teścik. I tutaj na dole teraz zobaczcie, macie analog AC internal resistance battery 25 miliohmów. I powiem Wam, że jak mierzyłem miernikiem RC, to wynik był na poziomie właśnie 24 z kawałkiem tam. Także myślę, że bardzo dokładnie tutaj pokazuje tą rezystancję AC.
Niespotykane drapieżniki niczego, co znamy na Ziemi.
I to jest wielkim plusem tego testerka. To taka ciekawa informacja.
Straszy ludzi od stuleci.
Jeżeli ktoś jest na tyle kumaty, żeby rozkminił tutaj, co się zadziało,
Żerują na ludziach. Dzieci są ostrzegane przed zbliżaniem się do wody, ponieważ ta je wciąga i utopi.
to niech napisze w komentarzu, bo ja to widzę tak.
Na przestrzeni dziejów czytamy relacje o dziwacznych i przerażających stworzeniach wód.
Chwila, bo mam 5% już baterii w telefonie, że przy jednym amperze rezystancja była taka, przy 4 taka i tak dalej, nie?
Czy to możliwe, że niebo naszych jezior i oceanów
No i tutaj na końcu mamy informację, że to ogniwo ma 25 miliohmów.
Możliwe, że życie, które odkryliśmy na dnie oceanu, pochodzi z kosmosu?
Dobra, chyba tyle.
Od zarania cywilizacji ludzkość uważała, że została stworzona przez przybyszów z
Myślę, że to jest bardzo ciekawy teścik do testowania akumulatorków. Pozdrawiam, trzymajcie się.